Chodzi mi o umowny przystanek Marcela. Mieszkańcy zwracają uwagę, że busy, które jeżdżą, a jeździ ich coraz więcej, bo Marcel zwiększa cały czas przepustowość linii, zatrzymują się w miejscu, gdzie tak naprawdę nie powinni się zatrzymać, czyli normalnie na środku. Oni oczywiście nie mają za bardzo gdzie zjeżdżać, nie ma tam zatoczek, jest tam parking, gdzie zawsze jest zastawiony samochodami, no bo to jest parking, wiadomo, po to jest, żeby samochody tam parkowały. I niestety, zdaniem mieszkańców, także moim, jest to bardzo duże zagrożenie dla ruchu drogowego, ale także dla ruchu pieszego, bowiem ci państwo, którzy wysiadają z busa, bardzo często zamiast iść na przejście dla pieszych, po prostu przechodzą w miejscu niedozwolonym, co może sprawić bardzo duże zagrożenie dla nich jako przechodzących, ale także dla jadących samochodów. Ostatnie dni, gdzie mamy pogodę deszczową, ten deszcz jest raz większy, raz mniejszy. Niestety ta widoczność także jest po prostu coraz gorsza. Jadąc za takim samochodem, za takim busem, tak naprawdę musimy się domyślać, czy on stanie, czy nie stanie, bo czasami po prostu przejeżdżają. Zdarza się to rzadko, ale, ale czasami się zdarza. Nawet wyminąć. Czasami niestety trzeba stać za tym samochodem, za tym busem, żeby go wyminąć. Jest to bardzo niebezpieczne, szczególnie w godzinach szczytu, a jest to miejsce bardzo ruchliwe, okolice dworca Biedronki, której otoczenie się zdecydowanie teraz poprawiło i także starostwa niestety sprawia, że wydaje mi się, że te busy nie powinny tam zatrzymywać się.